Prosta o równaniu y równa się ax plus b jest prostopadła do prostej o równaniu y równa się minus cztery x plus jeden i przechodzi przez punkt P o współrzędnych jedna druga i zero, gdy. I w tym zadaniu musimy odnaleźć współczynniki a i b funkcji liniowej. Na początku spróbujemy znaleźć współczynnik kierunkowy a prostej, która będzie prostopadła do tej prostej o równaniu y równa się minus cztery x plus jeden, dlatego że właśnie tutaj o prostych prostopadłych jest mowa w treści zadania. Kiedy mówimy o prostych prostopadłych, musimy skorzystać ze wzoru a jeden razy a dwa równa się minus jeden. I dokładnie ten wzór znajduje się w karcie wzorów i polega to na tym, że pod a jeden musimy podstawić współczynnik kierunkowy naszej funkcji, która jest podana w zadaniu, czyli w miejsce a jeden musimy wstawić minus cztery. a dwa przepiszemy, bo to będzie nasza szukana i to ma być równe minus jeden. Teraz obustronnie dzielimy przez minus cztery, więc nasze a dwa będzie równe jedna czwarta. Oczywiście dla tych sprytniejszych osób, jeśli chodzi o matematykę, pamiętajcie, że jeżeli macie do czynienia z prostymi prostopadłymi, to wtedy można prosto znaleźć współczynnik kierunkowy a, odnajdując liczbę, która jest przeciwna i odwrotna do tej, która jest tutaj podana. Przeciwna do minus cztery jest czwórka i jeszcze odwrotna, czyli jedna czwarta. To, co nam dokładnie tutaj wyszło. I teraz musimy znaleźć jeszcze ten współczynnik b. Możemy sobie zapisać wzór funkcji liniowej. I teraz widzimy, że mamy podany punkt, to jest punkt o współrzędnych x i y, więc w miejsce x będziemy mogli podstawić jedną drugą, w miejsce y zero, natomiast nasze a to będzie jedna czwarta, co już znaleźliśmy przed chwilą. I wtedy, kiedy wszystko podstawimy, jedyną niewiadomą w całym tym równaniu pozostanie b. Więc podstawiamy za y zero, nasze a to jedna czwarta i nasz x to jedna druga. Plus b możemy przepisać. jedna czwarta razy jedna druga daje nam to jedną ósmą. I teraz jedną ósmą ze zmienionym znakiem przerzucamy na drugą stronę, więc mamy minus jedną ósmą, to jest równe b. Więc już teraz możemy zauważyć, że odpowiedź b to będzie odpowiedź prawidłowa. Mam nadzieję, że tutaj wszystko jest jasne. Jeśli tak, to proszę o łapkę w górę i dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do usłyszenia, do zobaczenia.